Kolejny z opracowanej przez Aquanet serii filmików Eksperymenty z wodą. Część ósma. Wykałaczki. Tym razem w doświadczeniu badamy napięcie powierzchniowe. Do eksperymentu potrzebne będą butelka, woda, wykałaczki, bandaż oraz gumka recepturka. Na szyjkę butelki zakładamy bandaż i zabezpieczamy gumką recepturką, aby się nie zsunął. Następnie wlewamy wodę do butelki przez bandaż, który wcześniej został przygotowany. Po wlaniu wody do pełna do butelki przekręcamy butelkę do góry dnem. Może dojść do niewielkiego wylania się wody. Następnie wciskamy przez bandaż do środka butelki wcześniej przygotowane wykałaczki. Opis eksperymentu. Woda utrzymuje się w butelce dzięki napięciu powierzchniowemu, czyli błonce utworzonej z cząsteczek wody między krateczkami siatki z bandażu. Napięcie powierzchniowe w butelce jest na tyle mocne, że utrzymuje wodę nawet po przebiciu go wykałaczką. Aquanet Spółka Akcyjna.